Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać odbiornik Becker z przełomu lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Odbiornik samochodowy. Ma ciekawy układ strojenia. Mechaniczno-lampowy, że tak się wyrażę. Wariometr jest tutaj naciągany przez sprężynę. Polega, może się wysuwać. Jego prędkość jest regulowana przez taki wiatraczek, który spowalnia ruch. Można wybierać stację automatycznie. Włączymy go. Niech się nagrzeją lampy. Można stroić też również ręcznie tym pokrętłem. Dobra.
Wracamy w takim razie do Gosi. Gosiu, twoja kategoria to, jeżeli nie odpowiesz,
No. Odbiornik zatrzymał się na stacji.
Chyba Marysia.
Przekaźnik wziął, unieruchomił ten wiatraczek.
Większego od drzewa.
Stacja została odczytana przez lampę E C C osiemdziesiąt pięć. Ona mierzy napięcie. Jeżeli zaczyna spadać, załącza przekaźnik, zatrzymuje strojenie. Lamp, ten układ działa z wyprzedzeniem po to, że gdy odbiornik się zatrzyma, jest dokładnie zestrojony na zero w F M. Następne tutaj jest taka bolec, który uruchamia przełącznik, który za pomocą tego elektromagnesu wyciąga wariometr z powrotem do pozycji pierwszej, spoczynkowej, głównej. I z chwilą, gdy,
Składniki tabletki na dzień łagodzą uderzenia gorąca.
o, z chwilą, gdy to dojdzie z powrotem do końca, znowu się włączy elektromagnes, który wsunie z powrotem całość do pozycji wyjściowej. No, odbiornik posiada barwę tonów regulowaną skokowo. Przełącznik, który tutaj jest, jest do, służy do wybierania stacji dalekie, bliskie i bardzo bliskie, czyli lokalne. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Ryszard.